Nowonarodzenie. Jest taka historia, kiedy Nikodem, dostojnik żydowski, w Ewangelii Jana, trzeci rozdział, przychodzi do Jezusa. I mówi do Jezusa: nauczycielu, my wiemy, że pochodzisz z nieba. I w trzecim wersecie Jezus mówi do niego tak. Ewangelia Jana, trzeci werset, trzeci rozdział. Odpowiadając Jezus rzekł mu: zaprawdę, zaprawdę powiadam ci, jeśli się kto nie narodzi na nowo, nie mójże, nie może ujrzeć Królestwa Bożego. Nikodem w ogóle tego nie rozumiał. Można wychowywać się w najbardziej pobożnej rodzinie i sumiennie spełniać wszystkie swoje religijne wymagania, tak jak to robił Nikodem. Starać się być dobrym człowiekiem, być wykształconym, bardzo bogatym, na stanowisku odpowiednim, a jednak nie mieć stuprocentowej pewności zbawienia. Zbawienie to nie jest tylko pójście do nieba, kiedyś tam po śmierci. To także życie tutaj na ziemi w świadomości zbawienia. Nie możesz mieć w swoim sercu pełni pokoju, spełnienia w życiu, prawdziwej wolności, poczucia realnego bezpieczeństwa, dopóki jesteś martwy duchowo. W kolejnym wersecie Jezus mówi tak do Nikodema. Ewangelia Jana, trzeci rozdział, piąty werset. Zaprawdę, zaprawdę powiadam ci, jeśli się kto nie narodzi z wody i z ducha, nie może wejść do Królestwa Bożego. W Ewangelii Jana, siódmym rozdziale, trzydziestym siódmym i trzydziestym dziewiątym wersecie z kolei jest napisane tak. Jeśli kto pragnie, Jezus to mówi, jeśli kto pragnie, niech przyjdzie do mnie i pije. Kto wierzy we mnie, jak powiada Pismo, z wnętrza jego popłyną rzeki wody żywej. A to mówił o duchu, którego mieli otrzymać ci, którzy w niego uwierzyli. Woda tutaj wymieniona to oczywiście symbol, symbol ożywczego słowa Boga, wypowiedzianego do człowieka. Bóg mówi to do każdego ludzkiego serca. Ty wówczas możesz zacząć w to wierzyć. Na skutek tej wiary wstępuje w martwego ducha Duch Boży i ożywia człowieka wewnętrznie. Sam Bóg rodzi duchowo człowieka.
Ewangelia Jana, kolejne wersety z tego rozdziału mówią tak. Co się narodziło z ciała, ciałem jest, a co się narodziło z ducha, duchem jest. To wyjaśniał Jezus Nikodemowi i tak naprawdę każdemu człowiekowi. Co się narodziło z ciała, cieleśnie, po prostu jest tylko ciałem, ale co się narodziło z ducha, duchem jest. Nowe narodzenie to nie naprawianie grzesznego życia. Wielu ludzi dzisiaj mówi o tym, żeby żyć moralnie, etycznie, dobrze. Ale nowonarodzenie to jest zmiana całkowita ludzkiej natury. To, co było u nas stare i grzeszne, w tej duchowej rzeczywistości ulega duchowej śmierci w wyniku spotkania się ze świętym Duchem żywego Boga. Stara grzeszna natura, inspirowana również przez szatana i system tego świata, który jest pod kontrolą jego, nie ma szans wytrzymać konfrontacji z, mo- z mocą Boga, dającego nam nową duchową tożsamość. Bo wszystko, co się narodziło z Boga, zwycięża świat. Pierwszy list Jana, piąty rozdział i czwarty werset. Kto z ziemi pochodzi, należy do ziemi i po ziemsku przemawia. Kto z nieba pochodzi, ten jest ponad wszystkim. W drugim liście do Koryntian, piątym rozdziale, siedemnastym wersecie czytamy tak. Tak więc, tak więc, jeśli ktoś jest w Chrystusie, nowym jest stworzeniem. Stare przeminęło, oto wszystko stało się nowe. Transformacja nowego narodzenia daje nowe życie. Gdy Bóg zradza, grzeszna natura ludzka zostaje zastąpiona nową, boską naturą. Boża moc zaczyna działać w człowieku, uwalniając jego od wszystkiego, co było stare i uzdrawia go z wszystkiego, co jest chore, zarówno w sferze duszy, jak i w sferze ciała. Nowonarodzenie to nie zmiana wiary, czy też przynależności z jednego kościoła do drugiego. Nowonarodzenie to całkowita śmierć tak zwanego starego człowieka i narodzenie nowego człowieka. List do Galacjan mówi w ten sposób. Albowiem ani obrzezanie, ani nieobrzezanie nic nie znaczy, lecz nowe stworzenie. Słowo Boże mówi tutaj, że żadne po prostu rytuały zewnętrzne, cielesne, jakiekolwiek ludzkie zasługi nie są w stanie nic zrobić, lecz tylko i wyłącznie nowe stworzenie ma jakiekolwiek znaczenie.
W swoim słowie Bóg już dawno zapowiedział, że tego, rzeczy, tego typu rzecz będzie się działa. I powiedział w księdze Ezechiela w jedenastym rozdziale, dziewiętnastym wersecie tak. Wtedy ja dam im nowe serce i nowego ducha włożę do ich wnętrza. Usunę z ich serca ciało, z ich ciała serce kamienne i dam im serce mięsiste. Księga Ezechiela, jedenasty rozdział, dziewiętnasty werset. Gdy rodzisz się na nowo, gdy człowiek rodzi się na nowo, staje się posiadaczem odnowionego ducha i zupełnie innego serca. Kto z Boga się narodził, grzechu nie popełnia, gdyż posiew Boży jest w nim i nie może grzeszyć, gdyż z Boga się narodził. Nowonarodzony człowiek nie potrafi nieustannie trwać grzechu. Bywa, że upadnie i oczywiście zgrzeszy, ale nie da rady trwać w grzechu. Nowa natura wrażliwa jest na grzech. Umożliwia to, ponadto jest tak silna, że wypiera grzeszne nawyki, choroby duszy i ciała, rozrywa więzy diabelskie i całego człowieka przemienia na obraz Boga. Boga, który chce, aby wszyscy ludzie byli zbawieni i doszli do poznania prawdy. Pierwszy list do Tymoteusza, drugi rozdział i czwarty werset. Bóg chce, aby każdy człowiek narodził się na nowo i prowadził z nim zwycięskie życie. Żeby narodzić się na nowo, przede wszystkim trzeba pragnąć przyjść do Boga. Jedyną drogą do Boga jest Jezus, a więc musisz uwierzyć, że Jezus jest Bożym Synem i poniósł na krzyżu należną każdemu człowiekowi karę za życie w niezależności od Boga i za grzeszną naturę. Odpowiedział mu Jezus: ja jestem droga i prawda i żywot. Nikt nie przychodzi do Ojca, tylko przeze mnie. W Ewangelii Jana, czternasty rozdział, szósty werset. Jezus pokonał śmierć. Każdy człowiek musi więc uwierzyć, że On prawdziwie zmartwychwstał w ciele. Że człowiek żył bez Boga. Możesz go poprosić. Każdy człowiek może poprosić Boga o przebaczenie każdego naszego grzechu.
Wystarczy uwierzyć, że Bóg ci przebacza i podjąć decyzję, że zamierzasz żyć nowym, czystym życiem. Bez Boga nie można mieć życia wiecznego. Więc jedyną możliwością jest wyznać ustami, że od dziś, od teraz Jezus jest Twoim Panem i poddać Mu wszystkie swoje potrzeby i plany. Jeżeli tak człowiek postępuje, jeżeli tak postępujesz, to Duch Boży zamieszka w człowieku, zamieszka w tobie i powstaniesz do nowego życia. Bo jeśli ustami swoimi wyznasz, że Jezus jest Panem i uwierzysz w sercu swoim, że Bóg wzbudził Go z martwych, zbawiony będziesz. Tym zaś, którzy Go przyjęli, dał prawo stać się dziećmi Bożymi, tym, którzy wierzą w imię Jego. Ewangelia Jana, pierwszy rozdział i dwunasty werset. Nowonarodzenie jest prawem. To oznacza, że nowonarodzony człowiek ma prawo do życia wiecznego z Bogiem i do zwycięskiego życia tu na ziemi. Nie ma innej możliwości. Nie ma innego systemu, prawa, nie ma innego sposobu na to, aby być nowonarodzonym. Nie jesteś w stanie sobie na to zasłużyć, nie jesteś w stanie na to sobie zapracować, nie jesteś w stanie na, za to zapłacić żadnymi pieniędzmi. Nowonarodzenie jest prawem, które powstaje dzięki wierze w dokończone dzieło krzyża Jezusa Chrystusa. I jest to z łaski Bożej. Każdy człowiek musi się zastanowić, czy tego chce. Przeto Bóg mówi, oto teraz kładę przed tobą. Oto teraz kładę przed tobą życie i śmierć. Wybierz życie, abyś mógł żyć. To jest właśnie nowonarodzenie. Nie ma żadnej innej możliwości, ani żadnej innej drogi.